Było dla mnie no, trudne emocjonalnie. Dla, dla dziewczyn, dla, dla, dla pań było oczywiście stokroć trudniejsze, bo one wróciły do traumy, jaka je dotknęła. I, no i kontynuacja tego, bo pani redaktor rzeczywiście jest osobą, która raczej to komentuje niż uczestniczy i za to też bardzo dziękuję. Ale y, po tym spotkaniu wiedziałam, że to nie może być koniec, że jeśli to wszystko, co usłyszałam od każdej z tych pacjentek, bo to są kompletnie trzy oddzielne zdarzenia, coś, co nie powinno się wydarzyć, ale dotykające podobnych momentów, maksymalnie trudnych dla pacjenta i dla jego rodziny. Wiedziałam, że to nie może się skończyć tylko no, takim naszym wspólnym ubolewaniem nad tym, że tak jest. No, musi być ciąg dalszy i, i jestem przekonana, wierzę w to, że ten ciąg dalszy przyniesie zmiany, o których pani redaktor powiedziała na początku, chociaż e, ja nie jestem tutaj hura optymistką, ani nie jestem naiwna. E, ponieważ ustawy nie zmieniają ludzi, e, niestety, a tylko ludzie mogą zmienić rzeczywistość.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.